Cześć! Zapraszam Cię na ekspresowy rozruch całego ciała, idealny o poranku.
Zacznij na środku maty, weź głęboki wdech i wydech. Jeszcze raz wdech. I z wydechem zamknij na chwilę oczy, skieruj uwagę do wnętrza. Przeskanuj całe ciało od czubka głowy aż po końce stóp. Zauważ, jak się dzisiaj czujesz w swoim ciele. Powoli otwórz oczy, weź głęboki wdech i złap lewą ręką prawy nadgarstek, wyciągnij do boku. Wróć do środka, zmień. Złap za nadgarstek, wyciągnij całą stronę ciała do boku. Wróć do środka, wydech. Weź głęboki wdech i powyciągaj raz lewą, raz prawą stronę ciała. Połóż ręce z tyłu za głowę, przyciągnij głowę do klatki, delikatnie pobujaj prawo, lewo. Rozluźnij szyję, rozluźnij kark i przenieś głowę w kierunku lewego ramienia i zmień. I tak kilka razy pobujaj prawą w lewą stronę, przyciągając ucho raz do prawego, raz do lewego ramienia. Zapleć palce dłoni z tyłu za plecami, ściągnij łopatki, otwórz klatkę, spójrz w dół. Rozluźnij, stań z tyłu na końcu maty. Wdech, wyciągnij ręce do góry, z wydechem od głowy zrób rol do dołu. Opada całe ciało do dołu i wyroluj do góry. Jeszcze raz weź wdech, wydech. Opuść całe ciało do dołu. Tym razem zegnij delikatnie nogi w kolanach. Wyprostuj, pogłęb skłon, wyroluj do góry. Jeszcze raz wdech. Wydech do dołu, skłon. Zegnij nogi w kolanach i tym razem prostuj raz prawą, raz lewą nogę w skłonie.
Zostaw lewą nogę spiętą w kolanie, wyciągnij lewą rękę do góry. Poczuj mocny skręt w ciele. I zmień lewa ręka. Lewa noga na ziemi, wyciągnij prawą rękę do góry. Rozluźnij do dołu, wyroluj do góry, weź wdech i wydech. Jeszcze raz wdech. Z wydechem wyroluj do dołu. I znowu zegnij najpierw obie nogi w kolanach, a później prostuj raz prawą, raz lewą nogę na zmianę. I zostaw prawą nogę zgiętą, wyciągnij prawą rękę. Poczuj mocny skręt w ciele. I zmień, wyciągnij lewą rękę, otwórz ciało. Jeśli nie dosięgasz do ziemi, może być ręka na nodze, na kolanie, ewentualnie możesz użyć jakiejś podpórki, jeśli masz bloczkę do jogi. Wdech, wyroluj do góry. Wydech, przenieś dłonie z tyłu na biodra, pchnij biodra do przodu, ściągnij łokcie blisko siebie, otwórz klatkę, spójrz w niebo. Wydech, rozluźnij i zrób dwa małe kółeczka biodrami w prawą stronę i dwa w lewo. Rozluźnij. Weź wdech, nogi są na szerokość bioder, z wydechem wyciągnij ręce do przodu, przytrzymaj proste plecy i delikatnie zegnij nogi w kolanach. Cały czas proste plecy. Wdech, wyciągaj proste. Wydech, zegnij nogi w kolanach. Co? To jeszcze dwa razy. Wyciągnij proste plecy. Zegnij. Wyciągnij. Zegnij, poczuj, jak rozgrzewają się całe plecy. I wydech, rozluźnij, wyroluj. Jeszcze raz wdech. Wydech, kręg po kręgu, opuszczaj do dołu i przejdź dłoni do przodu. Odepchnij mocno dłoni, wciskaj pięty do ziemi, pozycja psa z głową w dół. I rozchodź, możesz zginać raz prawą, raz lewą nogę w kolanie, jeśli czujesz sztywność. I zegnij oba kolana, połóż na matę, wdech, z wydechem wróć, cofnij pies z głową w dół. Wdech, wydech, cofnij.
Wdech, zostaw nogę. Na macie wyciągnij lewą nogę i prawą rękę. Mocno zassany brzuch, aktywizujemy core. Pępek zassany do kręgosłupa. Przytrzymaj chwilę, wdech. Z wydechem postaraj się złapać prawą dłonią za lewą stopę. Zobacz, czy to możliwe. Jeśli to możliwe, wyciągnij klatkę, wyciągnij nogę. Jeśli nie, zostań w poprzedniej pozycji. Z wydechem rozluźnij i na chwilkę cofnij biodra do tyłu, do pozycji
dziecka. Weź długi, głęboki wdech, długi wydech,
wróć do podporu, aktywne palce stóp i cofnij ciężar do tyłu, pies głową w dół, wdech, podpór, pies głową w dół i podpór, jeszcze raz, pies głową w dół. Zostań chwilę i wróć do podporu. Wyciągnij drugą nogę i drugą rękę. Cały czas aktywny brzuch, zebrane mięśnie brzucha, aktywizujemy core, mocna praca. Poczuj, wyobraź sobie, jakby ktoś cię wyciągał za nogę i za rękę z drugiej strony. Uczucie wyciągania. Może się zrobić trochę cieplej. I złap z dłonią za stopę, jeśli dasz radę, wyciągaj do góry, otwieraj ciało. Wdech i wydech. Rozluźnij, cofnij biodra do pozycji
dziecka. Wyciągnij ręce do przodu i delikatnie powciskaj raz prawą, raz lewą pachę do maty, pobujaj.
Wróć do podporu i przekręć dłonie, palce dłoni skierowane w kierunku kolan i zrób teraz malutkie kółeczka. Cofasz biodra na stopy, wracasz do podporu. Poczuj aktywizację nadgarstków. Rozluźnij, wróć neutralnie i jeszcze podwiń raz jedną, raz drugą dłoń. I z wdechem wyciągnij lewą rękę do góry, spójrz za lewą ręką, otwórz klatkę i zrób obszerne koła ręką do tyłu. Wróć do podporu, wyciągnij ręce daleko do przodu, wciskaj klatkę. Puppy pose. Możesz złapać dłonie i przenieść nad głowę, jeśli zakres ci pozwala, jeśli nie jest to dla ciebie za dużo.
Dzięki temu zaktywizujesz bardziej jeszcze barki. Poczujesz rozciąganie w ramionach. I rozluźnij, wróć do podporu. I z wdechem wyciągnij drugą rękę do góry. Otwórz klatkę i zrób 3 kółeczka do tyłu, obszerne. Hej. Rozluźnij aktywne palce stóp, wdech. Z wydechem unieś kolano, wejdź na chwilę do pozycji deski. Aktywizujemy całe ciało do pracy i oderwij. Połóż prawą nogę, oderwij lewą rękę, wejdź do deski bocznej z podporem, prostszej wersji i możesz spróbować oderwać prawą nogę od ziemi, wejść do pełnej deski bocznej. Aktywny brzuch, mocno zebrane całe ciało. Poczuj aktywizację w stronie ciała. I lewą nogę przenieś do przodu, opuść biodra do dołu. Wydech, z wdechem sięgaj biodra do góry. Wydech, opuść. Wdech, sięgaj jeszcze 2 razy. Wydech, opuść. Wdech, sięgnij. Ostatni wydech. Wdech, sięgnij. I cofnij rękę. Wejdź do psa z głową w dół. Wydech. I wdech, deska. Powtórzymy wszystko na drugą stronę. Przytrzymaj. Tym razem kładziesz najpierw lewe kolano na matę, rotujesz stopę i otwierasz ciało do boku. Jeśli chcesz troszkę większego wyzwania, odrywasz nogę z maty, wchodzisz do pełnej deski bocznej. Mogą być nogi złączone, mogą być prawa noga z przodu, lewa z tyłu. A jeśli chcesz jeszcze mocniej popracować korem, podnieś prawą nogę nad matę i postaw prawą stopę na ziemię. Opuść biodra do dołu. Wydech. Z wdechem sięgam, wyciągam całe ciało. Wydech, opuść. Wdech, sięgnij. Jeszcze 2 razy. Z wdechem sięgam, wyciągam całe ciało. Z wydechem opuszczam. Ostatni wdech. Wróć dłonią, wróć nogą, pies głową.
I wróć do deski. Połóż kolana na matę, zegnij łokcie. Wejdź w czaturangę. Wdech, pozycja kobry i wyciągnij do psa z głową w górę. Delikatnie pobujaj biodrami. Opuszczaj raz prawe, raz lewe biodro na matę. I wydech. Pies z głową w dół. I podejdź stopami na początek maty w kierunku dłoni. Wdech, unieś ciało do połowy, wydech, pogłęb skłon. Wdech, ręce w górę. Wydech, ręce do klatki. Przejdziemy raz całe powitanie słońca, żeby ruszyć energię. Wydech, góra. Wydech, pogłęb skłon. Wdech, klatka. Wydech, przejdź albo przeskocz. Deska z deski chaturanga w prostszej wersji. Kładę kolana na matę, zginam łokcie. Możecie robić pełną wersję z deski. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Mocno odpychaj od barków, wciskaj pięty do maty i powoli podejdź stopami na początek maty. Wdech do połowy, z wydechem pogłębiam skłon. Wdech, góra, wydech, ręce do klatki. I cofnij lewą nogę do tyłu, wejdź do wypadu. Przytrzymaj. Wdech i odepchnij od nogi z przodu. 1, 2. I w ostatnich dwa razy dodaj zgięcie łokci. Wdech, wyciągam. Ściągam łopatki, zginam łokcie. Wdech, wyciągam. I połóż lewą rękę na ziemię, prawą rękę do góry, mocny skręt w ciele. I wróć prawą ręką na matę. I z wdechem sięgnij. I wdech, sięgnij jeszcze dwa razy. Opuść na matę. Sięgnij ostatni raz. Opuść. Sięgnij. Połóż kolano nogi z tyłu na matę. Wdech, ręce do góry. Mocno pcham biodra do przodu. Wydech. Wróć. Dostaw delikatnie lewą stopę bliżej prawej. Nogi są proste w kolanach. Jeśli nie dosięgasz do ziemi, ręce mogą być na nodze z przodu, proste plecy, pępek aktywny, zassany do kręgosłupa. Pozycja piramidy i dostaw lewą stopę prawej. Zegnij nogi w kolanach, wyroluj do góry, wdech, wydech, cofnij drugą nogę, prawą nogę do tyłu, wdech, ręce do góry. Trzymaj pozycję i odepchnij od nogi z przodu.
I teraz schodząc w dół, ściągnij łokcie blisko do ciała i z wdechem wyciągnij biodra. Ściągnij łokcie blisko ciała. Wdech, wyciągnij do góry i opuść kolano na matę. Wdech. Wyciągnij. Połóż prawą rękę na ziemię, wyciągnij lewą rękę. Mocny skręt i dotknij lewą ręką do ziemi. Wdech, wdech, wróć. Wydech, opuść. Wdech, wróć jeszcze dwa razy. Wydech, wydech, ostatni raz. Wydech i połóż kolano w tył. Wdech, wyciągnij ręce mocno, pchaj biodra do przodu. Możesz przenieść dłoń z tyłu na biodra, żeby mocniej otworzyć klatkę. Ściągaj łopatki, łokcie blisko siebie. I wróć. Biodra do góry, dostaw delikatnie prawą stopę bliżej do lewej, proste plecy. Znowu ręce mogą być na nodze. Ważne, żeby plecy były proste. I dostaw prawą stopę do lewej, zegnij nogi w kolanach, wyroluj do góry. Wydech. Ręce do klatki i powoli opuszczaj nogi. Przejdź do siadu. I stopy podeszwy blisko siebie, kolana na zewnątrz. Poczuj, jak rośniesz od kości biodrowych aż po czubek głowy. I prawa ręka do tyłu, lewa ręka na prawe kolano. Skręć. Zmień. I skrzyżuj nogi, usiądź w wygodnej pozycji. Weź wdech, wydech, ręce do klatki. Jeszcze raz głęboki wdech. Wydech, przyciągnij ręce do klatki, zamknij na chwilkę oczy. Wróć świadomością do wnętrza, tak jak na początku zajęć. Skup uwagę na swoim oddechu. Długi, głęboki wdech. Jeszcze dłuższy wydech. I pomyśl o jednej rzeczy, za którą jesteś dzisiaj wdzięczny, wdzięczna. Dziękuję Wam bardzo. Życzę wszystkim pięknego dnia.